Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Trochę mnie nie było, chociaż Wy filmiki widzicie regularnie, ale niestety zaliczyłam też małe przeziębienie, które wiecie, tydzień czasu mnie trzymało, więc też nie chciałam taka zakatarzona, herlająca Wam tutaj siadać, coś nagrywać. Na szczęście już jest wszystko ok. Mam też brwi bardzo ciemne, ale jestem po korekcie brwi, więc mam nadzieję, że się fajnie teraz wyłuszczą i będę zadowolona z efektu, bo sam kształt i kolor bardzo mi się podoba. No ale wiecie, jak się wygoją, to wtedy będzie to dopiero wyglądało tak, jak ma to wyglądać. Sporo zamówień mam internetowych. Ja ostatnio coś nie przepadam za chodzeniem po galeriach, po sklepach. Te półki u nas są dość puste, wielu produktów nie ma, są niedostępne, więc wiecie, wolę sobie usiąść w zaciszu domowym i coś tam powybierać. No ale oczywiście stacjonarnie też coś tam kupiłam. Jakiś czas temu córa mi podesłała na TikToku, że w Rossmannie są maseczki z Harry'ego Pottera. A że ja Harry'ego bardzo lubię, więc oczywiście pognałam po pracy w sobotę do galerii. No i kupiłam w sumie cztery maseczki. Zieloną, tą zieloną dałam córce, to była taka właśnie oczyszczająca i myślę, że jej jak najbardziej się sprawdzi. Natomiast ja mam tutaj wyrównującą kolor na skórze, pomarańczowa. Ciekawa jestem, czy mają jakieś takie właśnie nadruki, czy nie. To jest Hufflepuff. Czerwona jest oczywiście Gryffindor i mamy tutaj antyoksydacyjną. No i niebieska mi została Ravenclaw i to jest matująca, a zielona była oczywiście ze Slytherinu. Także zobaczymy, jak się sprawdzą. Chwilowo też maseczek nie mogę użyć, no bo moje brwi muszą się wygoić, nie mogę tam, wiecie, nic paprać, nic dotykać, więc maseczki muszą poczekać. No ale mam jeszcze jedną maskę w płacie z Garniera. Muszę Wam powiedzieć, że nigdy nie miałam masek w płacie z Garniera. Jestem mega ciekawa, czy się u mnie sprawdzi. Wiem, że Ala bardzo lubi maski właśnie z tej marki, że u niej się świetnie sprawdzają. Więc mam nadzieję, że na mojej zmęczonej ostatnio skórze też się fajnie sprawdzi. Zamówionko internetowe, trzy sztuki ręczników tych bawełnianych Tami. Wiecie, że to są moje ulubione ręczniki do wycierania twarzy po umyciu. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że chyba w D M K już mówiłam, ten, który kupiłam w Rossmannie, no niestety był do bani, był sztywny, był twardy. Zmieniła się w ogóle forma tych ręczniczków, one są w tej chwili naprawdę nie nadające się na pewno dla malutkich dzieci, żeby wycierać im rączki czy buzię. No i ręczniki były w ogóle źle ponacinane, trzeba było brać nożyczki, żeby to odcinać. No i kupiłam te na rolce. Zawsze kupowałam te w takich kartonowych opakowaniach, natomiast te w kartonowych opakowaniach też się ostatnio już zmieniły, też nie do końca mi pasowały, ale udało mi się kupić jeszcze te w folii. Te w folii były kiedyś najlepsze, one później zniknęły tutaj z półek sklepowych, ale jak zobaczyłam u sprzedawcy, że ma, no to kupiłam trzy sztuki. No i mam cichą nadzieję, że te będą w porządku i się będą sprawdzały.
Teraz niech będzie może coś do kąpieli. I mam tutaj dwa opakowania takich kul do kąpieli kupionych w Lidlu. Zapachy takie, wiecie, wiecie, owocowe, tropikalne. Każde opakowanie ma po sześć kulek do kąpieli. Zobaczymy, jak się sprawdzą, czy będą musowały, czy będzie fajnie pachniało w łazience. Barwić wody to pewnie chyba nie będą barwiły, bo to są jakieś delikatne pastelowe kolorki. Ale jak skończę opakowanie, to na pewno w projekcie Denko się dowiecie, czy warto się rozglądać za tymi właśnie kulkami do kąpieli. No i teraz może coś do włosów. Z Anwen mam tutaj dwa produkty. Jak wiecie, ja produkty do mycia włosów, jeśli chodzi o Anwen, bardzo lubię. I zakupiłam sobie tutaj odżywkę bananową, natomiast w domu dopiero doczytałam, że to jest odżywka ochładzająca kolor włosów do włosów brązowych. Mam nadzieję, że się u mnie sprawdzi, że będą fajne włosy po tej odżywce. Z reguły wszystkie zapachy mi się bardzo podobają, to są takie bardzo naturalne, nie są właśnie sztuczne. No i te dwieście mililitrów to podejrzewam, że będzie mega wydajne, no ale to dam Wam znać, czy się odżywka u mnie sprawdziła, czy niekoniecznie. I szampon. Szampon zwiększający objętość włosów, tu jest dwieście mililitrów. Konsystencja jest bardzo gęsta, powiedziałabym, że to taka galaretka, ale jeśli chodzi o szampony, to nic nigdy nie używałam z Anwen, więc nie wiem, jak się u mnie to sprawdzi, czy będę zadowolona. Zastanawiałam się też nad szamponem peelingującym, bo też mam w swojej ofercie. Natomiast z tego co wiem, moja córka kiedyś to używała, nie do końca była zadowolona, nie mogła wypłukać tych właśnie nasionek czy jakichś pestek z włosów, więc to mnie właśnie powstrzymało, ale myślę, że nad jakimś peelingiem do skóry głowy muszę się zastanowić, bo niestety włosy lecą mi jak wściekłe i już, kochani, nic nie pomaga. Także nie wiem, muszę przeczekać. Może, mam nadzieję, że jak wiosna się skończy, to mój problem włosowy się też skończy. Chociaż podejrzewam, wiecie, też inne rzeczy, no ale to może kiedyś gdzieś w jakimś osobnym filmiku coś trochę do Was pogadam. Coś do kąpieli z Avonu. Tym razem skusiłam się na wersję Senses. I to jest wanilia, to jest orchidea i tu jest olejek makadamia, pięćset mililitrów. Wiecie, że moja ulubiona wersja zapachowa to jest jaśmin, natomiast no, od czasu do czasu spróbowałabym czegoś innego. Mam nadzieję, że to też się fajnie sprawdzi, bo też nie wszystkie mm, płyny z Avonu, jeśli chodzi o zapachy, mi odpowiadały. No i kolejna rzecz. Skusiłam się na masło z The Body Shop. Wiecie, że ja masełka lubię. Jakaś fajniejsza cena była na internetach i ja mam tu wersję jaśminową, oczywiście dwieście mililitrów. Ja te masła uwielbiam, no ale kupuję je jak są w lepszej cenie, no bo niestety siedemdziesiąt złotych za balsam do ciała to jak dla mnie jest trochę przegięcie. Natomiast to mam nadzieję, że też mi przypadnie do gustu, że formuła się nie zmieniła, bo dość dawno nie kupowałam już tych masełek. No i myślę, że za jakiś czas na pewno do łazienki zabiorę, jeśli chodzi o pielęgnację właśnie ciała. Mam tu jeszcze dwie wcierki do włosów. I pierwsza to jest w ogóle jakaś stymulująca wcierka kofeinowa na nagietek i rumianek, tu jest chyba dwieście pięćdziesiąt mililitrów.
Coffee Arabica, tak się nazywa marka, nie znam w ogóle tego. W każdym razie można to stosować przed myciem włosów, po myciu włosów. Można to zostawić sobie na trzydzieści czterdzieści minut i wtedy większą ilość nakładacie na skórę głowy i zmywacie. Powinno się to stosować od trzech do sześciu miesięcy przy takim regularnym stosowaniu. Zobaczymy, czy to się u mnie sprawdzi, czy nie będzie podrażniało mojej skóry, bo coś ostatnio niestety podrażnia moją skórę głowy. Nie wiem, czy to właśnie nie wcierka z Jantar, ale ją właśnie skończyłam, więc zrobię sobie kilka dni przerwy. No i pewnie właśnie zabiorę się za tą i zobaczymy, czy jakiekolwiek efekty będą widoczne, bo powiem Wam, że włosy mi owszem wypadają, ale też rosną, więc wiecie, ale ta ilość wypadających włosów codziennie to po prostu mnie już przeraża. No i jeszcze jedna wcierka, Seboradin. To muszę powiedzieć, że używałam lata temu, właśnie po ciąży, jak mi bardzo mocno wychodziły włosy, to wtedy używałam tej wcierki i ona mi bardzo pomogła. Pamiętam, że śmierdziała niemiłosiernie. No i mam tutaj tą mniejszą pojemność, sto mililitrów. Powiem Wam, że te mm, produkty też bardzo poszybowały ceny ich do góry, więc skusiłam się na tą mniejszą pojemność, bo ta chyba dwieście pięćdziesiąt czy dwieście tam jest około czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych, więc mówię dla wcierki, no to trochę duża cena, ale jeśli będzie robiła jakieś efekty, jeśli będę widziała rezultaty, no to na pewno zaopatrzę się już w większe opakowanie. No i mamy tu coś jeszcze z zapachów, z pielęgnacji i z kolorówki, ale zaczniemy może jeszcze od olejku. To jest w sumie serum z Avonu, trzydzieści mililitrów. Ja już w tej chwili jedno miałam, które wykończyłam i to jest takie serum zabezpieczające końce włosów. Tak się prezentuje. Wydaje mi się, że to jest chyba nowa szata graficzna, bo poprzednie miałam w jasnym opakowaniu z zielonym, a tu jest czarno-złoty kartonik. Także mam nadzieję, że się sprawdzi. Bardzo ładnie pachniało, bardzo fajnie włosy wyglądały. Nie przetłuszczało też to serum włosów, więc mam nadzieję, że to będzie też mi dobrze służyło. No i mam jeszcze zapach. Jest, kochani, zafoliowany, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam się mocno odbijało. I mam tutaj zapach wody toaletowej z Oriflame, pięćdziesiąt mililitrów. Obstawiam, że tak. Nie, siedemdziesiąt pięć. A wiecie, co mnie skusiło? Zapach piwoni. Uwielbiam zapach piwoni i mam nadzieję, że on będzie tutaj właśnie odwzorowany, że będą te kwiatuszki się tutaj wybijały. No ale dopóki nie zacznę używać, no to niestety nic nie mogę Wam w tej chwili powiedzieć, czy zapach jest ok, czy nie, bo oczywiście kupiłam to w ciemno. Pomadka peelingująca z Sylveco, dla mnie idealna, najlepsza. Uwielbiam. Pomadka z cukrem trzcinowym, bardzo słodka, ale muszę Wam powiedzieć, że usta są rano wypielęgnowane, mięciusieńkie, gładziutkie, bez żadnych suchych skórek. Możecie wszystkie pomadki wtedy sobie nakładać i nic tam nie sterczy. Uwielbiam. Nie wiem, które to jest moje już opakowanie. Nie zmieniam, nie szukam żadnych innych, trzymam się po prostu tego i polecam. I tu mam takie opakowanko. Tu mam trzy kremy z Oriflame. Chciałam jakieś maluchy, coś takiego, wiecie, do torebki, bo jednak, wiecie, kremów całkiem sporo się u mnie zużywa, tym bardziej, że ja mam dość mocno ostatnio skórę przesuszoną. Lubiłam te kremy takie małe z Cien, z Lidla, ale muszę Wam powiedzieć, że od dłuższego czasu już ich nie widzę, tak samo jak mydeł w piance. Nie wiem, co się zadziało, kosmetyki te zniknęły po prostu z półek. No i to jest ta seria Secret Garden. Każdy z nich ma trzydzieści mililitrów, więc fajnie. Taki, wiecie, maluszek do torebki. Mam nadzieję, że będą fajnie nawilżały skórę na dłoniach i że będą się szybko wchłaniały, bo to są kremy, które chcę przeznaczyć właśnie do dziennej pielęgnacji i zabrać sobie je do pracy. No i mamy trzy produkty z kolorówki. I pierwsza rzecz to jest podkład The One z Oriflame. Kiedyś, kiedyś, bardzo, bardzo dawno temu używałam tego podkładu i on się u mnie świetnie sprawdzał. Tu jest trzydzieści mililitrów. Kolor mam Ivory Natural, tak. S P F tu jest dwudziestka. No zobaczymy, jak się sprawdzi. Kiedyś bardzo lubiłam te podkłady z tej marki. Tu jest jakiś, widzę, Illuskin, Aquaboost, więc zobaczymy, jak się to sprawdzi. Większość podkładów niestety u mnie nie wygląda dobrze ostatnio. Ciastkują się, ważą się, bardzo szybko się wybłyszczają. W tej chwili mam, używam z Eveline Cosmetics, ale ten ze śluzem ślimaka, matujący. No i niestety on matujący to nie jest, bo dwu, po dwóch godzinach czoło mi się świeci jak bombka choinkowa. No i też bardzo nieładnie zaczyna wyglądać po trzech, czterech godzinach, ciastkuje się, gdzieś się zmazuje, gdzie ja, wiecie, nie dotykam twarzy nigdy rękoma, więc no nie jestem z niego zadowolona. Oczywiście skończę produkt, ale chyba więcej go nie kupię. No i jeszcze dwa produkty z My Secret. Mam tutaj cień do powiek pięćset pięć, ten taki jaśniutki beżowy, który zawsze stosuję po bazie. Nakładam sobie pędzelkiem, żeby, wiecie, wyrównać koloryt jeszcze i przypudrować powiekę, żeby mi się dłużej cienie fajnie trzymały, więc go uwielbiam. Jest mega wydajny, więc polecam. No i skusiłam się na pomadkę. W ostatnich zakupach pokazywałam Wam dwie pomadki. Niestety z Eveline tą, co kupiłam, to kolor jest beznadziejny, zupełnie inaczej wyglądał na swatchach, zupełnie inaczej na zdjęciach, a jak przyszedł, no to nie, to nie jest taki niby rudy, niby jakiś taki nudziakowy, ale muszę po prostu mieszać go z jakąś inną, czy konturówką, czy właśnie pomadką, żeby on dobrze wyglądał, ten kolor. A tu się skusiłam na Kobo. Przepiękne opakowanie złote. Mam nadzieję, że Wam się tu nie odbija. Czy jest tu jakiś numerek? Nie, Deep Nude. Daniel Sobieśniawski. No, proszę bardzo. I powiem Wam, kurde, jest zaklejona, nie chce mi się teraz męczyć, żeby ją odklejać. Oczywiście swatcha sobie zrobiłam na ręku i bardzo mi się kolor podobał. Natomiast ja już kiedyś miałam jedną pomadkę z Kobo i ona była bardzo sucha, bardzo tępa w nakładaniu. I tak się teraz właśnie zastanawiałam, czy efekt się powtórzy, czy pomadka będzie ok. No ale jak zacznę ją używać, to dam Wam znać, kochani, w może pięciu kosmetykach, czy pomadka się u mnie sprawdza. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy kosmetyczne. Dawno się do Was nie odzywałam, to jednak widać, mnóstwo informacji chciałam Wam przekazać. No ale niestety wiecie, jak się pracuje codziennie od poniedziałku do soboty i ma się tylko niedzielę wolną, No to wtedy wiecie, trochę czasu dla rodziny, trochę dla siebie, na odgruzowanie mieszkania, więc też nie mam też czasu, żeby wiecie, siąść, jakieś vlogi Wam ponagrywać. Może jakiś dzionek gdzieś, jak będę miała wolny, to mi się uda. No i wtedy coś więcej do Was pogadam. Kochani, dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa.